No mocne foteczki tutaj lecą, mocne foteczki. Taka dobra przyjaciółka. Let's go! <laughs> Wow! She said shut up and dance with me. O, mocne. Wniknijmy w to, że zepsuł nam się autokar. Jesteśmy na totalnym pustkowiu, na środku autostrady. Witam, dzień dobry. Wczorajszy dzień to było trochę leniuchowanie, powiem wam szczerze, w sensie chodziłyśmy po mieście, zwiedzałyśmy, oglądałyśmy, ale dzisiaj będziemy już robić konkretniejsze rzeczy. Pomimo tego, że jest godzina między 15 a 16, to byliśmy już na basenie, poopalałyśmy się, także opalanko zaliczone. I tak mi szkoda, że tutaj w San Diego, gdzie my nocujemy normalnie, nie ma takiej pogody jak właśnie tu w Las Vegas. Boże, to jest tak dziwne. Jechałyśmy tutaj około 5-6 godzin z San Diego, czyli mniej więcej tyle co z mojego Płocka do Krakowa. I wiecie, w Płocku i w Krakowie jest identyczna temperatura, raczej ona się nigdy nie różni, a jak już coś to o 1 stopień. A tutaj w San Diego jest kurde 20 stopni, a w Las Vegas 40. To jest ogromna różnica. I to jest nasz widoczek z okna. Proszę bardzo, jaki tutaj fancy. No fajnie, fajnie. Jesteśmy w hotelu, który jest piramidką, bo jakby tutaj większość hoteli ma jakąś tematykę. Na przykład obok nas jest hotel Nowego Jorku i dosłownie mieszka się w takich ala wieżowcach Nowego Jorku, obok Statuy Wolności i tak dalej. Nasz hotel to jest jakby taki trochę Egipt i jak się idzie po korytarzach, to faktycznie widać taki trochę klimacik Egiptu, takich bardziej ciepłych klimatów. Nie wiem za bardzo, jak wam to pokazać, ale no może trochę się spaliłam tutaj, na tej nóżce, może trochę, ale to dlatego, bo tutaj użyłam tego ochładzającego jakby kremu, a tu wyżej już nie i dlatego mam takie czerwone, ale no jednak jest różnica. Także się cieszę, że podczas tego wyjazdu chociaż ciutkę się opaliłam. W ogóle tak się cieszę, że jednak tu jesteśmy. Miałyśmy sobie same zorganizować tę wycieczkę do Las Vegas, a nie z EF-em jako activities, tylko że my chciałyśmy na 2 dni, bo stwierdziliśmy, no do żadnego klubu nie wejdziemy, na żadną imprezę, no to w zasadzie po co mamy tu jechać? Ale okazało się, że w zasadzie teraz żałujemy, że jesteśmy na tylko 4 dni, bo można by tu było jeszcze z tydzień zostać. Serio, to jest mega dużo rzeczy do robienia. Teraz będziemy chyba szły na takiego zipline'a, mam nadzieję, że to wypali, mam nadzieję, że nie trzeba kupować wcześniej biletów. Może na takie koło młyńskie, bo tak jak mówiłam, tutaj każda jakby uliczka ma swój klimacik. Na przykład my jesteśmy właśnie w tej takiej egipcjańskiej <laughs> ulicy. Obok nas jest Nowy Jork, potem dalej jest Londyn, no bo jest taki jakby ala London Eye, taki most. Potem dalej jest wieża Eiffla, taka zminiaturyzowana, chociaż ona i tak jest dość duża. Tylko że na tej wieży Eiffla ja bym chciała tam wejść, bo no normalnie wieża Eiffla nie byłam, pomimo tego, że rok temu byłam we Francji z Patrykiem, to nie weszliśmy na wieżę Eiffla, bo właśnie były kolejki, nie było biletów, no i były takie problemy z tym. A tutaj bym mogła wejść, ale na tą wieżę Eiffla najbardziej opłaca się wejść, jak się idzie faktycznie na jakąś imprezę, a w momencie, gdy my nigdzie nie możemy wejść, bo naprawdę bardzo tego pilnują. To mnie właśnie zdziwiło, bo jak słyszałam po moich znajomych, to no na luzie was wpuszczą, przecież to nie jest żaden problem. Oglądam jakieś filmiki na YouTubie i też dziewczyny, które były przepuszczone na EF-ach za granicą, też w Stanach, to też mówiły, że nie, no bez problemu wpuszczają, a tutaj jest serio. I nie wiem, czy po prostu my trafiamy na jakieś kluby, czy po prostu wyglądamy za młodo, ale tutaj bardzo ciężko jest nawet, wiecie, sobie jakiś fake ID załatwić, bo tutaj bardzo sprawdzają paszporty, trzeba podać paszport przed klubem, oni sprawdzają datę, patrzą na zdjęcie, czy jesteście faktycznie to jest ta sama osoba, więc No grubo. Nie żebym próbowała się dostać do... Nie no, tak szczerze to próbowałam. Mogę wam też pokazać w ogóle hotel. To są nasze drzwi od pokoju. I uwaga. Idziemy, w ogóle nie mam butów, ale trudno. To jest mięciutki dywanik, więc git. Idziemy, idziemy i proszę bardzo. <sighs> Czy wy to ogarniacie? Jak to jest w ogóle wysoko? Masakra! Właśnie to jest w kształcie takiej piramidki, a my mamy akurat na 20 piętrze, więc no jeden z tych wyższych punktów, że tak powiem. Więc się mega cieszę, w ogóle jak się tutaj jedzie windą, to ta winda jedzie tak na ukos i macie cały czas wrażenie, że się zaraz przegibiecie na kolejną stronę, także śmiesznie. Tam są jakieś restauracje, tutaj jakieś lobby, coś ten, a jakby pod tym piętrem, tak jakby w podziemiach, jest ogromne, ale to ogromne kasyno. Na szczęście do kasyn możemy wejść, tylko nie możemy grać z racji, że nie mamy tych 21 lat, bo jak wiecie bądź nie, no to w Stanach tą pełnoletność ma się w wieku 21 lat. Ej, w ogóle gdzie ja mam pokój? To jest ten? Czy tamten? A w środku nasz pokój też wygląda całkiem spoko. Proszę bardzo, tutaj Zuzana robiąca fryzurę. Tak wygląda łazienka, kibel, który w ogóle strasznie śmiesznie spuszcza wodę. Nie będę wam może tego prezentować. No dobra, w sumie ciul, czemu nie? <laughs> Uwaga. Tak dziwnie i takie powietrze z tego wylatuje. Nie wiem dlaczego wam pokazuję działanie kibla, no ale jest. Prysznic, lustro wielkie, więc można sobie zmieniać stylówki i się przeglądać. Tutaj taka mini półka z naszymi rzeczami. Tu są rzeczy mokre, ponieważ Zuzia powiesiła swoje kostiumy. No także <laughs> tak, sejfik jakiś, coś ten, łóżeczko jedno i tutaj śpi Zuzia i tutaj ja, szafka nocna i tutaj śpią dziewczyny, które są naszymi współlokatorkami i są ze Switzerland? Czy z Niderland?
Niderland.
One są z Niderland?
Tak.
A nie ze Switzerland?
No.
I tutaj są produkty, prawda? Produkty dziewczyn. No nieważne, nieważne. To są rzeczy oczywiście dla mnie i dla Zuzi zabronione na ten moment. Niestety, niestety w sumie, bo też nie wiadomo, co po tym alkoholu się działo, bo tutaj no niekoniecznie jest to samo, co w Polsce. Jakby tutaj jechaliśmy, to dosłownie czułam się jak w jakimś takim filmie, że wiecie, idzie się po plaży i się szuka jakiegoś jeziorka, żeby tylko się napić wody, dosłownie jak jakieś, kurde, w pustyni i w puszczy, dosłownie. <laughs> Tak sobie wyobrażałam tę lekturę i faktycznie tutaj w tym przypadku tak to wyglądało, jadąc tutaj do tego Las Vegas. No ale trzeba przyznać, że jest tutaj ogromny przepych. No i w końcu to miasto nazywa się też Miasto Grzechu, więc o czymś to świadczy. Każdy hotel jest taki mega wypasiony, w każdym hotelu jest kasyno, milion restauracji i tak, luksusowe sklepy.
Luksusowe
Normalnie w naszym hotelu na przykład jak się idzie, to wiecie, tutaj macie jakiś luksusowy sklep, tutaj jest jakiś luksusowy sklep, nagle z hotelu przechodzi do jakiejś galerii w ogóle, która też jest jakby częścią tego hotelu i tak naprawdę jest w każdym z tych hoteli właśnie coś takiego, także śmieszne to jest. Ceny w sumie produktów nie są aż takie wielkie, w zasadzie takie jak w Polsce. Myślałam, że tu będzie mega drogo, a nie jest aż tak. No lecimy na miasto, bo się już rozgadałam niepotrzebnie, także nara stara! Mua.
No jak w psychiatryku bez kitu, śmiesznie. I tutaj są kelnerzy jako pielęgniarki albo jako lekarze, także mega śmiesznie. Szoty wódki są podawane w strzykawkach, także to też jest niezłe. A jak nie zjecie jedzonko, dostajecie klapsy w dupsko. Niezłe. Ja pierdzielę. Nieźle to wygląda, jak idzie z tą kroplówką. No hicior, a to tylko winiacz.
One more, one more.
Ała! Mamy troszeczkę inny klimacik, bo jest to Old Town w Las Vegas, ale mimo wszystko styl jest bardzo fajnie. Tu jest zipline, na którym może zaraz ktoś będzie zjeżdżał. Shopping time! Zdecydowanie sklep dla fanów Coca-Coli.
Co to jest?
Śmiesznie. Ile tego tu jest w ogóle?
Patrz, pendrive.
Ej, kozacki, jaki słodki!
20 dolców.
Już nie jest aż tak kolorowo. <laughs> Patrzcie na to, ile tutaj jest w ogóle możliwości. No, co prawda trochę drogie, ale w zasadzie kupuje się to dla butelki, ale mimo wszystko w każdym z tych pojemniczków jest pićko. Ciekawa jestem, czy one mają jakieś inne smaki, czy to jest po prostu zwykła cola, ale wyglądają fajnie, trzeba przyznać. Wow, no pięknie! To mi się podoba, to jest opakowanko na kapsle, patrzcie na to. Albo można to w sumie jako skarbonkę używać, jak kto chce. Ale kozackie, tylko że ja tego ze sobą nie przewiozę, no, niestety. Dla starszych widzów patrzcie, jakie śmieszne alkohole, takie przedzielone na pół. To są takie, jakieś z mleczkiem, no niezłe są, naprawdę niezłe. <laughs> Albo te kulki, widziałam, że bardzo dużo osób je pije, więc chyba są dość popularne i jak zresztą widać po pustych pojemnikach. To są jakby takie jelly fruitsy, tylko że chyba z alkoholem właśnie. A tu mam moje souvenirsy, kupiłam jeszcze sobie spinki do włosów, ale to wam pokażę w hotelu. Teraz biorę energetyczka, bo trzeba trochę nabrać mocy na dalszą część dnia. Pomimo, że jest 20, to my dopiero ten dzień w zasadzie zaczynamy. Znowu jesteśmy w jakimś hotelu i patrzcie, co to jest w hotelu, jakiś mini park linowy. No kosmicznie, serio. Raz są kasyna, raz są takie oto panie, raz są parki linowe, także to jest niezłe. No mocne foteczki tutaj lecą, mocne foteczki. <laughs> O nie wierzę. Let's go! <laughs> Wow!
<laughs> Idziemy dalej! Zrobiliśmy sobie przed chwilką foteczki pod tym znakiem Las Vegas. Ja nie wiem czemu, ale tam stała dosłownie kilkunastometrowa kolejka i ludzie się ustawiali, żeby tylko móc zrobić sobie zdjęcie, a my sobie normalnie boczkiem przeszłyśmy, jak gdyby nigdy nic. Także nie rozumiem, po co ta kolejka, ale mamy fajne foty.
I mamy lepsze foty niż oni stojący tam godzinę.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Dobra, weszliśmy teraz do, uwaga, hotelu. To jest hotel. Niezłe, co nie? <laughs> Dobra, właśnie w tej oto restauracji, w sumie bardziej bym powiedziała miejscu, gdzie można kupić pićko, kupiliśmy takie jelly shotsy, żelkowe szoty i no czuć ten alkohol. O, mocne, no! Ej, my tak gadamy, to ma tylko 13%. Niedobre. Właśnie będziemy wchodzić na takie koło młyńskie, kupiliśmy tu bilety, a jutro obczajamy zipline. Proszę bardzo, jaki sklep, wchodzimy. Wow, jak się otwierają wrota. No jest fajnie i ładnie pachnie. <laughs> To na pewno.
Ile żelków!
Ile słodyczy, Boże święty, to był raj dla Patryka, bo on kocha słodycze. Patrzcie, nawet z robaczkami do przegryzienia się znalazły cukierki. <laughs> Idealnie. Wracamy właśnie, mam suwenirsy i mam Subwaya. W ogóle dostałam kanapkę w Subwayu z Afriko. W sensie jakby to było dziwne, bo Zuzia zamawiała pierwsza i ona za swoją zapłaciła. Ja tak podchodzę do kasy i chcę zapłacić za swoją. A on, że nie. A ja takie: what the fuck? No i daje mi tą kanapkę, ja mu daję pieniądze, on mi daje kanapkę i tak się wymieniamy, ale najgorsze jest to, że nie chciał tych pieniędzy i to było strasznie dziwne, ale stwierdziliśmy z Zuzią, że no trudno, no to sobie wezmę tą kanapkę, no co, jak nie chciał kasy, no to co ja miałam zrobić? No wzięłam sobie. Tam jest hotel Pałac, a my jesteśmy w hotelu Piramidka, tak jak wam mówiłam wcześniej. Już lecę, bo Zuzia ode mnie uciekła. Proszę bardzo, research suwenirsów i tutaj na początku rzeczy dla mojej siostry i dla Patryka, czyli jakieś takie coś tam. To ja mam nadzieję, że uda mi się nagrać jakiś filmik z testowaniem tego wszystkiego, bo w sumie ciekawie to wygląda. Są jakieś takie proszki smakowe, tutaj są jakieś poproksy. Też może być całkiem śmieszne i smaczne. Tutaj w ogóle jakieś cukierki, które wyglądają jak papierosy. Nie wiem, stwierdziłam, że mają fajne opakowanko, więc wezmę. Tutaj kubeczek dla mojego taty do kawusi, bo mój tata lubi espresso, espresso, tak to się mówi, no nieważne. Tutaj pocztóweczki, bo kilka osób mnie poprosiło o pocztóweczki. W ogóle myślałam, żeby może zrobić taki konkurs, że wy sami coś tam napiszecie w komentarzu i ja wam wyślę taką pocztóweczkę. Widziałam, że parę osób tak robi, to by mogło być całkiem fajne, także nie wiem. Powiedziałabym, że dajcie znać, ale w sumie wy zobaczycie ten filmik już po fakcie, jak już wrócę do Polski pewnie, albo chociaż do San Diego, więc zobaczę. Tutaj są skarpetki z roślinkami. Ten, kto wie, ten wie.
Tutaj mam jeszcze jeden prezent, ale już tego nie wyjmowałam, bo to są takie szklane słoiczki. Nie wnikajmy, po prostu to są szklane słoiczki. Tutaj kupiłam trzy rzeczy w sumie dla siebie. Jedna to jest magnes, bo stwierdziłam, że jak będę miała swoje mieszkanko, oczywiście jak zdam maturę i pójdę na studia, to będę miała taką ścianę z magnesami i sobie właśnie kupiłam na pamiątkę, bo mimo wszystko w tym Las Vegas mi się naprawdę bardzo podobało. To jest bryloczek do kluczy. Nie mam żadnego bryloczka do kluczy, dlatego stwierdziłam, że o nie, teraz w tym miejscu muszę kupić. I były takie ładne, jakieś brokatowe, eleganckie. Tymczasem ja, która stwierdziła, że a co mi tam, wezmę opakowanie na alkohol. Mimo że, tak jak wiecie, ja nie piję za bardzo alkoholu, ja nawet nie przepadam za alkoholem, to mimo wszystko stwierdziłam, że to wygląda całkiem cute i no trudno, będzie na czarną godzinę. Tu jeszcze jedna rzecz dla mnie. Wzięłam ze sobą na wyjazd taką spinkę czarną, ale zostawiłam ją, nie wiem gdzie w sumie. W sensie ona powinna być gdzieś w pokoju w San Diego, ale no wątpię, że ją znajdę. Witam was w kolejnym dniu, jeszcze jestem niepomalowana, ale będziemy 2 godziny jechać, bo dzisiaj jedziemy na Grand Canyon. Mega się cieszę, bo widziałam foty w internecie i wyglądają kosmicznie, więc myślę, że jeżeli foty tak wyglądały, to tym bardziej tak będzie wyglądało wszystko na żywo. Siedzimy już w busie, kupiliśmy sobie pićka w Starbucksie, ja już swoje wypiłam. Zuzia dalej ma. Jaki ty masz?
Dragon fruit, lemonade i coś tam dalej było, ale nie pamiętam.
No, taka, której chyba w Polsce nie ma. Ja w ogóle zamówiłam sobie Pink Drink, tak to się nazywa, to jest z truskawkami i to chyba jest w Polsce. Ale powiedziałam Pink Dragon, nie wiem czemu, jakoś miałam w głowie tylko Dragona i pani mi zrobiła Pink Drink zamiast truskawek Dragona, także w sumie smakowało jeszcze lepiej. No i teraz jedziemy do tego Grand Canyonu. Z Zuzią już byliśmy takie zmęczone podróżą, już stwierdziliśmy, że już żałujemy, że tutaj przyjechałyśmy, ale
No, powiem wam, że masakra. Nigdy w życiu nie czułam się tak źle podczas podróży.
no, w sensie jakaś taka monotonna była ta podróż, ponieważ jechaliśmy całą drogę prosto, bez żadnych zakrętów, bez niczego, cały czas był ten sam widok i to takie monotonne strasznie.
Żadnej.
Ale powiem wam, że myślę, że teraz można powiedzieć, że było warto. Patrzcie na te widoczki. Właśnie przejeżdżamy obok tamy Hoovera. Proszę bardzo, jakie widoczki, Zuza robi zdjęcia. Nieźle, nieźle to wygląda. Zdałam sobie sprawę, że jak mówię po angielsku, to często mam problem ze słówkiem victims i vaccinated. Nie wiem, dlaczego one mi się strasznie mylą. I <laughs> wyobraźcie sobie, jestem na lotnisku, gość mi prosi o szczepionkę i yes, I have my victims, czyli tak, mam moje ofiary. No super, świetnie. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. When the sun shine, we shine together. Told you I'll be here forever.
Said I'll always be your friend, I can nobody sing like till the end.
Said I'd always be your friend. You can stand under my umbrella.
Under my umbrella.
Ela, ela, e.
Kupiłam koszulkę i wiecie, ją rozłożyłam i ją oglądałam. My tak stoimy, ja tak patrzę, czy tam na pewno dobrze chłop ją zrobił. Nagle Paulina zaczęła tak, a ja mówię, o co chodzi w ogóle?
Ja się tak przestraszyłam tego typa, on tak stanął z nami tak. A ja takie, what the fuck, jakiś ćpun, no nie, na 100%. Potem on do nas podszedł ze swoim kolegą, okazało się, że są z Francji i zaczęli z nami gadać i ja obstawiam, że oni byli po 30, tak szczerze.
No na pewno.
No, ja coś tam do niego po francusku zaczęłam, że je m'appelle Pauline, coś tam, bo wiecie, uczę się francuskiego w szkole i coś tam ogarniam. Coś nie coś potrafię, <laughs> nie to, że się chwalę.
Nie to, że się chwalę.
<laughs> Wyglądamy, jakbyśmy były narąbane, ale nie jesteśmy nawet ani grama, bo Zuzia ma antybiotyki i nie możemy pić, a ja Zuzię wspieram w tym wszystkim, dlatego ja też nie piję.
No i taka dobra przyjaciółka.
Ale wracajmy do tematu, no ja do niego coś po francusku, a on do mnie, a on mnie, potem się okazało, że on się zapytał, czy byłyśmy.
I on do nas, że...
On to tak powiedział, czy byłyśmy i powiedział, a ja takie, gdzie? Proszę bardzo, gdzie? A on,
Ja myślałam, że on do niej mówi po francusku, bo się skupiłam na rozmowie z tym drugim.
ja też byłam takie, mordo, ale ja aż tak dobrze tego nie ogarniam. Tak na mnie patrzy jak na idiotkę i... Ale ja się tylko zapytałem, czy byłaś... A ja takie... A potem się okazało, że chodzi o Universal Studio, tylko on to powiedział po francusku, jakby z tym francuskim akcentem. Strasznie to było. A potem o, od dzisiaj jesteśmy, moi drodzy, z Varsovii.
Varsovia, Varsovia. Ja mam twarz jak z Varsovii, rozumiecie?
Varsovia, Varsovia. <laughs> No i teraz sobie chodzimy, spacerujemy, oglądamy jeszcze jakieś takie pamiąteczki.
I don't get it.
No co prawda to już jest dużo rzeczy pozamykane, bo jednak jest niedziela, a zazwyczaj tutaj jest takie życie w...
Właściwie to już jest poniedziałek, bo już mamy 2:30.
Ew. A jutro mamy wyjazd z Las Vegas, co będzie kończyło tego vloga. Pani sobie przed nami papieroska pali. Policja nie ma nic przeciwko, to samo z piciem. Tutaj akurat jest chyba jedyne miasto w Stanach, czy nie?
Tak, chyba, znaczy nie wiem, czy w Stanach.
Chociaż nie wiem.
Wiem, że na pewno tutaj możecie normalnie chodzić i pić. Tutaj jest i tak.
I nikt wam nic nie zrobi, nie dostaniecie mandatu.
Na przykład w San Diego nie wolno, po prostu nie można pić publicznie.
W sensie chodzi tutaj o ulicy.
W publicznych miejscach, właśnie na ulicy coś, na takim o pasażu jak teraz idziemy, a tutaj normalnie można cię chlać.
Możecie zerować wszystko, co chcecie, moi drodzy. No ale w ogóle tutaj ludzie są tacy śmieszni, w sensie dużo osób tak zagaduje. To nie jest tutaj dziwne, że ktoś podejdzie, kogo nie znacie w ogóle i powie wam, o jaka super stylówka, albo o jak super wyglądasz. Nawet mówiłaś, że dzisiaj miałaś taką sytuację.
Tak. No na przykład dzisiaj do mnie pani w McDonaldzie chyba byliśmy, powiedziała, że bardzo ładnie wyglądam, że podoba jej się mój outfit.
No właśnie. A ja
I było mi tak miło.
<laughs> No a jak ostatnio byłyśmy w In-N-Oucie, to właśnie też do mnie jakiś ziomek podszedł i mówi, że wow, super wyglądasz, fajna stylówka, a ja takie, kurde. I czasami to naprawdę nie jest takie wulgarne, tylko po prostu ludzie to mówią tak szczerze i to jest super, no.
Tak. Bardzo mili są tutaj. Super, super atmosferka, no co?
No ale to jest takie dziwne, że mentalność ludzi tutaj, a w Polsce jest tak bardzo diametralnie różna.
Co tu dużo mówić? Ty tam ślicznie, zobacz, tam jest jakaś taka wystawa kolejna.
Więcej tak jest cool. Jaka wystawa?
No zobacz, nie widzisz, jak się świeci coś?
Ej, no bez kitu, coś tam jest. Coś tam jest.
Zaraz się dowiemy.
A dzisiaj jest tak spokojnie w porównaniu do ostatnich dni. Serio, na przykład wczoraj czy tam przedwczoraj, to ja się w ogóle bałam wyjmować aparatu, że ktoś mi po prostu go zawinie.
Nie update'owałam wam, ale wracamy z Las Vegas. Totalnie jestem nieogarnięta, ale to nie wnikajmy w to po prostu. Wniknijmy w to, że zepsuł nam się autokar. Jesteśmy na totalnym pustkowym, na środku autostrady.
Bez picia!
Bez jedzenia, bez niczego totalnie. Mieliśmy jeszcze jeden postój w outlecie na półtorej godziny. Znaczy tak, to był postój na jedzenie w teorii, na siku, ale był outlet obok. I półtorej godziny niby dużo, nie? Ale jadłyśmy, zanim zamówiłyśmy, zanim dostałyśmy jedzenie, zanim zjadłyśmy, to minęła ponad godzina i w sumie na ten outlet nie zostało nam praktycznie wcale czasu i dosłownie w ostatnie 20 minut robiłyśmy szybkie zakupy, a takie ceny. Boże święty, kupiłam sobie forsy białe za 180 polskich złotych. W sensie normalnie to wyszło 40 dolców, ale no przeliczając to plus minus 180 złotych, także czajcie to jaka cena. Ja ostatnio patrzyłam w Caesarze, to chyba z 600 kosztowały zwykłe białe forsy, to też mnie w sumie zdziwiło, bo jak kupowałam 2 lata temu, to też za 400 były. No ale teraz strasznie podrożały ceny, no ale 180 zł, one nigdy tyle w Polsce nie kosztowały, także naprawdę korzystnie, korzystnie. Co prawda wzięłam o jeden rozmiar za duży, mam nadzieję, że to mi jakoś nie będzie bardzo przeszkadzało. I kupiłam sobie jeszcze kurteczkę, która była przeceniona ze 115 dolców na 79, więc ona akurat sporo, bo wychodzi około 330 zł za nią. Coś takiego. 340 może, ale no jak patrzyłam na stronce, znaczy w teorii nie ma jej na polskiej stronie, nie wiem czemu. Może po prostu jej nie wyprodukowali jeszcze w Polsce, albo jeszcze nie miała dostaw do Polski. Ale na zagranicznej stronce ona i tak w sumie jak przeliczyłam, no to no tak jak mówiłam, 115 kosztowała, albo nawet 150, więc tak różnie. Także się w sumie cieszę, że kupiłam. No, także jeszcze teraz zażywamy promieni słonecznych, jak widać ja już jestem dość mocno spalona. Ale co mi tam, w San Diego będę najwyżej się kurować, bo tam jest zimniutko, dlatego też kupiłam kurtkę, bo w zasadzie wzięłam na ten wyjazd tylko dwie bluzy i non stop w nich chodzę i aż pewnie ludzie z mojej klasy sobie pomyślą, że jakiś brudas, że cały czas w dwóch bluzach tylko chodzi. No ale chociaż teraz będę miała jeszcze jakąś kurteczkę.